Cześć, ja widzę w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek nietypowy trochę, bo no, jest odcinek z trasy i no, jedziemy nowym ciągnikiem. Pokażę wam go bardziej już na gospodarstwie. A jedziemy też już z prasą od razu, bo właściciel tego Ursusa miał prasę, ten ciągnik i cały osprzęt do niego, więc osprzęt też widzowie już jest. I osprzęt stoi już na gospodarstwie, bo właściciel miał go tam przywieźć po prostu i postawić. Jeszcze widzowie muszę, będę musiał temu właścicielowi zrobić przelew za, za dowóz tych osprzętu. Widzowie, no dzisiaj będzie jeszcze akcja prasowanie. Miała być dzisiaj już kiszonka, no ale no z racji, że pras, prasę udało się jeszcze kupić, no to no będzie akcja prasowanko. Dobra. No to no to tak. Jest to Ursus, jak już wiecie, dziewięćset czternaście. O tutaj o macie. O tu. I prasa Sigma. Jest to Ursus no zadbany. Licznik, licznik ma wymieniony, więc... A jeszcze silos na zboże jest. Ale jest to Ursus, yy, no on ma już parę lat. A, jest, a, pa, Boże, język mi się plącze. Ten Ursus ma już kilka lat, ale no... A widzowie, tutaj dzisiaj nie pracujemy na tym polu, bo tutaj to dużo kręcenia będzie też. Widzę, ten Ursus ma parę lat, ale licznik ma po prostu wymieniony, jak możecie zobaczyć już. Licznik ma świeżo po wymianie, właściciel mówił, więc no nie dziwcie się, że jest zero motogodzin. Przetestujemy go, widzowie, od razu z prasą. Ursus, widzowie, też może jeździć więcej niż na Zetorek.
I no widzę teraz w tym momencie mamy trzy ciągniki na gospodarstwie. Ale no nie no, no dobrze, niech sobie będą te trzy ciągniki. Jakim biegiem teraz to jeździć? Sprawdzimy, czy działa nam ta prasa, widzowie. No, no, kręci się wszystko, kręci się wszystko, więc no chyba dobrze. Chyba dobrze. Wałek się kręci. Tura trochę możemy podnieść i no, let's go. No i widzowie, w przyszłym odcinku będzie akcja kiszonka, a potem no zwożenie belek. O, takowo. No, nie, nie powinien się zapychać. Nie powinna w sumie, bo to ona prasa. Zapiszcie, jakby minął miesiąc szkoły. Bo no mi dobrze, dobrze. Ale no jestem ciekawy, jak wam minął. Boję się, żebym w łyżkę nie załapał tej słomki. Dobra, pierwszy przejazd sprasowany, widzowie. W sumie w nim to jest taka sama skrzynia biegów, co w naszym Zetorze, więc tutaj to nie ma, mi się biegi nie plączą. No, prosta skrzynia biegów jest w nim. Kurde, widzę, może... Nie no, na pełnym gazie jeździ oczywiście. I widzowie, ogólnie Kasztan, czyli twórca tego pięknego modu, czyli tych Ursusów, dodał do nich opony. Yy, czekaj, yy, sto mile? No, chyba sto mile, nie wiem. Kurde, nie będę teraz na filmie już sprawdzał, ale chyba sto mile to są, nawet już nie wiem, zapomniałem. Nie, to są, no to są sto mile, widzowie. I no, dodał takie coś, że tutaj o na interakcji B-Control można sobie maskę normalnie zdjąć. I nie trzeba się męczyć inaczej. A i widzowie, jak ktoś jest chętny, żeby kupić, no to prasę mam na sprzedaż tamtą kostkującą. Bo mamy już okrągłą. Dobra, wyrzucamy pierwszą beleczkę, widzowie.
O, mam ją. Nie, no ładna. Zbita jest. Nie, no ładnie. Może się nie rozwali przy transporcie. Mam taką nadzieję oczywiście. Mm. Dzisiaj mało widzowie mam do pogadania z wami. A i widzowie, piszcie, jak wam mija niedziela, bo wy ten odcinek widzicie w niedzielę. A ja go dla was nagrywam w środę. No wy go widzicie w niedzielę. A jeszcze widzę, nie wiem jak, jak, jaka niedziela będzie, czy słoneczna, czy... Bo widzowie, nie wolno nigdy ufać pogodzie. Widzowie, jak sprawdzacie pogodę w telefonie, no to widzowie, sprawdzajcie na najbliższą godzinę, nie sprawdzajcie na, na jutro czy na pojutrze, bo widzowie, to może być nieprawda akurat. Znaczy, no często to jest prawda, ale no czasami to na przykład widzowie, macie żniwa, jest wszystko już kombajn zamówiony, zaczynacie kosić, a tutaj zaczyna padać. No to no słabo trochę. Znaczy niektórzy to zamawiają kombajn, bo my z realu zamawiamy, bo my nie mamy. Ale no lepiej chyba wynajmować niż y, mieć swój, bo jak macie swój, to wydatków dużo się ma, że tak powiem. I widzowie, już się chyba nie da tej maski zdjąć na X-em. Zaraz widzowie to sprawdzimy. Tylko chyba teraz to tylko Interactive Control, ale, ale, ale w sumie to fajnie widzowie. Bo wcześniej to, to trochę problematyczne, bo niechcący się kliknęło i się już maski nie miało w ciągniku. Dobra, sprawdzamy to. Mm. Klikamy X-a. Nie, nie idzie już ta maska teraz. Fajnie, dobra. Podoba mi się to. Ym. Tutaj widzę, czujnik belki jest ogólnie. Znaczy pick-upu w tej prasie jest fajnie dosyć. Ale widzę, no, to już nie jest kostka. Tutaj się trzeba zatrzymywać, żeby wyrzucić. No, no i mamy drugą belkę.
No i widzowie, teraz będzie trzeba tam te wszystkie kostki zużyć już, bo no miejsce trochę nam zawracają teraz. A i widzę, poza odcinkiem zakosiłem to pole i łubin wykosiłem, żeby już nie tracić czasu na odcinkach. Bo widzowie, na odcinkach to nie ma już tyle czasu, bo no teraz we wrześniu, no to żniwa owsa były, kukurydza będzie, no dużo akcji jest. Więc no nie, nie było nawet czasu, żeby kamerę wziąć i nagrać wam. Więc sorry akurat, jeśli ktoś chciał obejrzeć, ale no w przyszłym roku będzie na pewno. U, u. Bo no widzowie, łubin drogi jest i to mi się właśnie podoba, bo no ładnie sobie zarobić na nim można. Ale no widzowie, ciągnik bardzo fajny akurat, podoba mi się. Wygodny przede wszystkim. Z wspomaganiem. I uwaga, uwaga, jest to ciągnik z przednim napędem. Czyli no coś, co nam się już dawno, no mówiłem o tym, że kolejny ciągnik jaki będzie, to będzie z przednim napędem. No i no nie okłamałem was. No i widzę, patrzcie, jakie ładne tutaj równe pokosy mi powychodziły. Teraz. A jakie widzę takie... One mega ładne, widzę, są takie. Nie są szerokie mocno, tylko są takie, że to prasa je idealnie bierze. I no nie są też za wysokie, bo gdyby były wysokie, to mocno wolno by trzeba było jeździć, bo by się zapych zapychała pewnie. No to mamy trzecią belkę. Ja w ogóle widzę, napiszcie, jak wy mówicie w realu na belki. Bo są, niektórzy mówią belki, niektórzy, niektórzy mówią kulki. U nas w domu, widzę, mówi się zwijki. Nie wiem czemu nawet, ale no, zwijki po prostu u nas. Ale no u każdego się inaczej mówi. No i widzę, patrzcie, jakie tutaj są krzywe te pokosy.
Mm. No i widzę, zrobimy jeszcze jedną belkę i będę kończył, kończył ten odcinek. No, wrzucimy wyższy bieg, widzowie. Niech on się tak już nie męczy tak wolno. Trzeba mu dać trochę. Daj mu, daj mu. <laughs> Ale widzę, piszcie, jakie oceny też macie w szkole, bo no ja mam dobre oceny jak na razie. Ale no widzę, muszę wam powiedzieć, że niektórzy to już mają po pięć jedynek albo po sześć. Nie będę mówił kto, bo pewnie ich nie znacie, no ale powiem jedynie, która to klasa jest. Taka niezawodna. Jest to klasa czwarta. I więcej już nie powiem, bo no, no, żeby, żeby kogoś nie urazić. No ale akurat w mojej szkole to czwarta klasa jest taka nieogarnięta trochę. No, jedynki. No. No i widzę, będę już kończył ten odcinek. Zrobię wam jeszcze ładny ten, takie o, o. I o takim o ujęciem skończymy ten odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym. Narka.